Głowa 10 punktów, także z grubej rury, wielkie brawa, proszę Państwa, super. Przednie kończyny 9,5, nie, źle mówię, szyja 9,5, przednie kończyny 9 punktów, zad 9 punktów, linia grzbietowa 9 punktów, tylne ćwiartki 8,5, tylne kończyny 9 punktów, włosy na nogach 9 punktów, grzywa i ogon 9 punktów, w stępie mamy 9 punktów, w kłusie też mamy 9 punktów, kłąb oraz ramię 9 punktów, zachowanie 9 punktów, wygląd 9 punktów, typ irlandzko-cygański kob 9 punktów, ogólne wrażenie 9 punktów, mamy 145 punktów, jest to druga premia i wyrażają tutaj sędziowie zgodę na krycie. Także wielkie gratulacje, brawo!